Kolejny odcinek magazynu sportowego Flash. W tym tygodniu przygotowaliśmy dla Was piłkarki Gola w finale futsalowej Ekstraklasy Kobiet. Trwa nabór do Adrenalina Fight Club. Raków remisuje ze Skrą w sparingu. Kolejna runda spotkań w amatorskiej lidze siatkówki. Zawodniczki Gola Częstochowa pokonały w drugim meczu półfinałowym A Z S U W M Poznań cztery do trzech i już w sobotę zagrają pierwsze spotkanie o złoty medal futsalowych Mistrzostw Polski Kobiet. Rywalem częstochowianek będzie O H Z Rolnik Biedrzychowice Głogówek. Początek spotkania w Akademickim Centrum Sportu o godzinie szesnastej. Panie trenerze, zanim porozmawiamy sobie o sobotnim spotkaniu finałowym, dwa słowa o meczu z A Z S-em U W M Poznań, o meczu rewanżowym, który wygraliście cztery do trzech, awans do finału. Po pierwszym meczu już chyba było formalnością wynik w Poznaniu dowieść do końca.
No, nigdy nie jest formalnością, byliśmy zdecydowanymi faworytami. Ten mecz w Poznaniu nie zagraliśmy najlepiej. Ola Jędrak jest kontuzjowana, nie może grać po tych meczach w, na Akademickich Mistrzostwach Polski, ma mocno potłuczone żebra, nie może oddychać, nie grała. Cała drużyna jest przemęczona, jednak wysiłek na tych Akademickich Mistrzostwach Polski był bardzo duży. Tutaj dzisiaj trenujemy odbudowanie szybkości i świeżości i jakieś strzały w taki sposób. Jutro będziemy też trenować o dwudziestej tutaj. W poniedziałek, w piątek przerwa, w sobotę mecz. Tak się przygotowujemy do tego meczu. Ola Jędrak jednak no dalej siedzi, nie, nie będzie raczej grała w sobotę.
Co możemy powiedzieć o finałowym rywalu, bo spotykaliście się z tego co wiemy w grupie i tam te wyniki były bardzo optymistyczne. Jesteście faworytem przed, przed tym dwumeczem?
No jednak nie, nie. Te wyniki, oni mieli inny okres przygotowawczy, oni, te, te dziewczynki, część oni mają nie tylko z klubu z Głogówka, mają dziewczynki do futsalu z jeszcze dwie z innych klubów. One miały okres przygotowawczy, były po obozie, nie miały świeżości, na pewno będzie dużo ciężej.
Pierwsze mecze, tak samo jak półfinałowe i finałowe, rozgrywacie na swoim parkiecie. To troszkę takiej, no, taka zła, zła, zła sytuacja dla was, bo lepiej jednak te drugie mecze decydujące grać u siebie, a tymczasem wyjazdowo. Jakoś to może wpłynąć na ostateczny wynik?
Jeżeli do tej pory nam to wychodziło, to może jest akurat odwrotnie. Myślę, że nie, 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 nie ma to znaczenia, a ten mecz, który decydujący, my lepiej gramy na wyjazdach.
Ale jednak w sobotę o godzinie szesnastej w Akademickim Centrum Sportu doping kibiców przyda się.
No zdecydowanie. Chcemy przede wszystkim pokazać umiejętności dziewczyn techniczne. One są jak na dziewczyny wyjątkowo wysokie. Jeżeli ktoś przyjdzie, no będzie miał okazję zobaczyć naprawdę bardzo ładną techniczną grę.
To nie są pierwsze sukcesy Gola na parkiecie. Wcześniej też dziewczyny zdobywały medale. Proszę pokrótce opowiedzieć, jakie te sukcesy w minionych latach dziewczyny odnosiły.
Są to piąte Mistrzostwa Polski futsalu. W pierwszych żeśmy wygrali, już to nam nikt nie odbierze. Zawsze będziemy pamiętano, kto zdobył pierwszy złoty medal Mistrzostwa Polski futsalu. W, w dwóch następnych byliśmy, czy nawet w trzech następnych, bo są piąte, byliśmy też medalistami, brązowy medal brązowy i w ostatnich Mistrzostwach Polski srebrny.
No, zawsze srebrny już żeśmy powtórzyli. To złoto chcemy zdobyć, bardzo chcemy zdobyć. Myślę, że nam się uda.
Cały czas trwa pierwszy w tym roku nabór do Adrenalina Fight Club. Wszyscy, którzy chcą rozpocząć swoją przygodę z M M A, mają ostatnią chwilę, żeby się zdecydować. trzeciego marca w sali gimnastycznej przy Liceum imienia Stefana Żeromskiego odbędzie się spotkanie organizacyjne. Miesięczny koszt treningów to sto dwadzieścia złotych. Maciek, trzeciego marca zaczynacie nabór kolejny do Adrenaliny. Powiedz na początku, ile zgłoszeń już macie?
Tak, zgadza się, trzeciego marca na sali przy szkole Żeromskiego o jedenastej. Chętnych oczywiście jeszcze zapraszam. Już mamy zgłoszeń siedemdziesiąt na mailu, także będzie naprawdę dużo osób. Będzie super nabór.
Powiedz nam, jak wygląda praca w, i treningi tutaj, jak grupy są podzielone, ile osób y, pracuje, jakie stopnie zaawansowania?
Oczywiście grupy są podzielone od umiejętności. Początkowo z reguły są nabór. Jeden nabór ćwiczy cały czas. Jeżeli ktoś się wywyższa albo niestety nie udaje mu się, to schodzi w dół. Jeżeli ktoś, jak powiedziałem, jest lepszy, to chcemy, żeby robił wyniki, żeby szedł w górę i mobilizujemy go do wyższej grupy.
Macie jakieś kryteria wiekowe albo jakieś inne?
Zaczynamy od piętnastego roku życia wychowywać fizycznie chłopaków, też oczywiście dziewczyny. Niekaralność jest tutaj podstawą, a aspektów czysto sportowych, czy ktoś coś ćwiczył, nie potrzebujemy. Uczymy od samych podstaw.
Widzieliśmy wczoraj na treningu, że też dziewczyny trenują. Ile kobiet macie aktualnie w grupach?
Aktualnie są trzy, jedna w zaawansowanej, dwie w średniej.
Wiemy, że oprócz Krzyśka Kułaka startują już powoli zawodnicy, wychowankowie Adrenaliny na różnych galach. Powiedz, jak to mniej więcej wygląda.
Tak, oczywiście teraz właśnie zaczyna się wykwit tych wszystkich y, zawodników, których uczyliśmy przez kilka lat. Niedługo Mateusz będzie startował na Challengersach w Katowicach. dziesiątego marca jedziemy z, trzecie, z trzema chłopakami do Olsztyna na galę zawodową, także w jednym dniu startuje do pięciu chłopaków na zawodowej gali. Także no, zaczyna się u nas naprawdę coś dziać.
Miło nam poinformować, że Czewa T V oraz Adrenalina związały się umową partnerską. Efekty naszej współpracy zobaczycie już wkrótce na antenie naszej telewizji.
Witam, z tej strony Krzysztof Kułak, prezes Adrenalina Fight Częstochowa, klubu sportów walki, który istnieje w Częstochowie nieoficjalnie od dwutysięcznego roku, a oficjalnie od dwa tysiące piątego roku. Jesteśmy stowarzyszeniem sportowym wpisanym do ewidencji prowadzonej przez miasta, prezydenta miasta Częstochowy. Trenujemy sporty walki, bawimy się, organizujemy obozy. Generalnie jesteśmy w Częstochowie no, bardzo długo i zapraszamy wszystkich na nowy nabór, nabór marcowy tak zwany.
Za kilka tygodni rozgrywki wznawia druga oraz trzecia liga piłkarzy. We wtorek zawodnicy Skry i Rakowa rozegrali mecz sparingowy. Na Loretańskiej, mimo niesprzyjających warunków atmosferycznych, walki nie zabrakło. Ostatecznie spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego. Bramki strzelili dla Rakowa Łukasz Kowalczyk, a dla Skry Łukasz Pietrasiński.
Za nami pierwsze mecze siedemnastej kolejki pierwszej ligi amatorskiej siatkarzy. C S P S P przegrało z Radpolem zero do dwóch, a Kromis Bis pokonał Multimetal dwa do jednego. W rozegranym awansem spotkaniu na szczycie Pepsi pokonało Centralną Szkołę Państwowej Straży Pożarnej dwa do zera. W tabeli powoli klaruje się sytuacja przed playoffami. Pewne miejsce w czwórce ma C S P S P oraz Pepsi. Jeżeli w piątek Borowno pokona Budmar, to zapewni sobie również udział w dalszej rywalizacji. O ostatnie wolne miejsce walczy jeszcze Radpol oraz Mederi. siedemnastą rundę spotkań rozegrali również drugoligowcy. Oto wyniki. Sportowiec Liceum Kamienica Polska jeden do dwóch, Golden Vision Divicom jeden do dwóch, Grabowa Lelów dwa do jednego, Grom Lux Konopiska zero do dwóch. Awans do pierwszej ligi już wcześniej zapewnił sobie klub sportowy Kłomnice, natomiast w playoffach o awans spotkają się Lux Konopiska, Grom Poczesna, Ceum Kamienica Polska oraz Golden Vision. Więcej o amatorskiej lidze siatkówki przeczytacie na stronie amatorska kropka info oraz w czwartkowym wydaniu Gazety Częstochowskiej.